Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Stalker. Dziś chciałbym trochę pogadać z wami o postaci, o pozycji A D carry. Więc nie ma na co czekać, zaczynajmy. Zacznijmy od tego, że jeżeli grasz A D carry i chcesz grać nim dobrze, a nie grasz dobrze, to po pierwsze powinieneś się skupić na idealnym farmieniu, tak? Czyli napierdalaniu creepów. Bo na naukę reszty, reszty rzeczy zostanie jeszcze trochę czasu, dlatego najpierw naucz się dobrze last hitować. Na normalach nie graj rankedów, nie ma chuja, nie grasz rankedów jeszcze. Drugie, to pewnie zabierze ci to jeszcze parę godzin, bo przyzwyczaić się do anim-, animacji autoataku każdego z A D carry nie jest wcale łatwo, no ale postaraj się trenować timingi autoataków i kiting na botach, nie? Najczęściej, najlepiej. Potem dopiero zacznij grać z ludźmi na normalach, a potem dopiero przejdź do rankedów, jak już to opanujesz w stu procentach i tak dalej, i tak dalej. Najlepszy moment do harasowania, czyli do obijania przeciwników, jest wtedy, kiedy przeciwnik idzie last hitować miniona. Zwykle będą już w trakcie animacji atakowania miniona i nie dadzą rady odpowiedzieć na czas, czyli jeżeli twój przeciwnik podchodzi, bo widzisz, że twój minion ma mało H P i chce go uderzyć, to ty w tym czasie do niego podchodzisz, uderzasz go i automatycznie się cofasz, bo wtedy on ma za mały attack speed, żeby ci odpowiedzieć na atak i jesteś jeden zero. Pamiętaj, po czwarte, kiedy idziesz zabić miniona i widzisz, że przeciwnik chce harasować ciebie, zaskocz go i ty zaatakuj jego zamiast zabijania miniona, czyli nie zawsze liczy się farma, nie, nie zawsze jest na pierwszym miejscu. Jeżeli widzisz, że ty chcesz lasthitować, a widzisz, że na przykład ktoś cię chce obić, to nie zabijesz tego miniona, odpuść sobie te trzydzieści dwadzieścia golda, ale uderz jego, tak? Bo to jest najważniejsze. Po piąte, najważniejsza rzecz, to sprawdzaj zawsze, jakie summonery ma twój przeciwnik, bo zagrasz pięć gier, gdzie gość będzie miał flasha i ignite'a, a w szóstej będzie miał flasha i heala i ty będziesz pewny, że go zabijesz, a okaże się, że go nie zabijesz. No i staraj się timingować summonery przeciwników, więc najlepiej to jak na przykład, nie wiem, flash, tam flasha użyje, nie? Twój przeciwnik, no to napisz sobie na czacie, flash trwa pięć minut, około pięciu minut, więc napisz na czacie, kiedy on go użył i kiedy go skończy. W tym momencie będziesz wiedział, to kiedy możesz sobie pozwolić na więcej. Mocne puszowanie. To w sumie może być dobra strategia, kiedy zmusisz przeciwnika do last hitowania pod wieżą, bo jest wtedy dużo większe prawdopodobieństwo, że on go nie zabije i będzie miał mniejszą farmę. I twoja obecność tak naprawdę będzie przy-, odstraszać przeciwnika, bo to jest taki psychiczny motyw, że jeżeli ty kogoś puszujesz się pod wieżą, to on się boi spod tej wieży wyjść, żeby cię uderzyć, bo skoro ty go spuszowałeś, to znaczy, że musiałeś mocniej napierdalać i to taka psychika bardziej niż same fakty.
Po, po któreś tam, już nawet nie liczę po które, to pamiętaj, że nie możesz liczyć tylko na supporta, jeżeli chodzi o wardowanie, o to, że on ci powie, kiedy idzie jungler. Nie, ty musisz sam ogarniać mapę, musisz się patrzeć, kiedy i co i jak się dzieje, tak? Czyli nie licz na to, że support, że ty jesteś tylko od last hitowania i bicia, a support od całej reszty, nie masz tak. Pamiętaj, że na początek Doran's Blade to jest tak naprawdę najlepszy nakurwiacz dla A D carry, połączony z jakimiś tam quintami pod A D albo lifestealem. No to masz spory sustain, by przetrwać early game, tak? <clears throat> Pamiętaj o tym, żeby odpowiednio dobrać te szuny i masterki pod daną postać. Hmm. Co by tu jeszcze powiedzieć? No to może takich parę tam ciekawostek, to mogę ci powiedzieć, że Caitlyn ma największy bazowy range autoataku. Twitch, Kog'Maw i Tristana nadrabiają oczywiście i wyprzedzają Caitlyn, ale to dopiero w późniejszej fazie gry, ponieważ tam z każdym levelem się zwiększa ten dystans. Hmm. Caitlyn ogólnie to jest jeden z najlepszych agresywnych A D carry w early, early game, ponieważ ma strasznie duży zasięg i, i, i strasznie ciężko, strasznie ciężko jest z nią iść na wymianę, bo tak naprawdę ona ci może obijać, a ty jej nic nie możesz zrobić. Dlatego jeżeli grasz Caitlyn często, to wykorzystuj ten range i leashuj tak po prostu swoich przeciwników, tak, czyli napierdalaj w nich cały czas. Hmm. Pamiętaj, że jest taki trik na Caitlyn, że jeżeli użyjesz Q za chwilę po tym E, to oszczędzasz na czasie animacji, tak? Czyli że nie, nie rzucasz Q, czekasz pół sekundy i później znowu E i czekasz pół sekundy, tylko rzucasz Q E i czekasz pół sekundy. To się nakłada na siebie, coś w tym stylu. Hmm. Kiedy lane'ujesz przeciwko Caitlyn, to pamiętaj, że ona ma pasywkę, która zabiera bardzo dużo H P za którymś razem, dlatego jeżeli Caitlyn używa na przykład Q, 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 autoataków i widzisz, że ma pasywkę, to nie staraj się last hitować miniona wtedy, bo będziesz obijany strasznie i z czasem to ci wyjdzie na niekorzyść, mimo tego, że złapiesz te trzy miniony więcej. Hmm. Teraz może coś, nie wiem. A, o jej pułapkach jeszcze, tak? To zawsze, zawsze staraj się trzymać w krzakach na linii. Jest to niezwykle efektywne w trzymaniu przeciwnika z dala od <clears throat> nich, albo po prostu zmuszasz go do zbierania ich, bądź autoataków, tak? Czyli zawsze staraj się mieć trzy, trzy, trzy klatki na linii.
To może już starcza tej Caitlyn, teraz Corki. Nie wiem, czy gra ktoś z was Corkim, z tego co widzę teraz jest mało Corkich w takim niższym poziomie, bo aktualnie gram na Goldzie. To Corki to jest najlepszy counter pick Vayne. Tak możecie sobie zapamiętać, że można ją harasować na linii wyjątkowo łatwo, a burst w mid i late game będzie lepszy niż ten od Vayne. W przypadku, gdy przeciwnik zakształtuje cię, a Vayne rozpoczyna gonitwę, wystarczy użyć W, czyli Valkyrię, która nie dość, że zada Vayne damage, bo się podpala po ogień, która ona będzie po nim biec. Dodatkowo Q od Corkiego odsłania wszystkie ukryte postacie, a więc Vayne i na ulcie użycie jej Q tak naprawdę nic jej nie da. No i efektywne harasowanie Corkiem bazuje na używaniu autoataków i używaniu Q w tym samym momencie, tak? Czyli używasz autoataku i rzucasz Q. To jest taki combo. <clears throat> Pamiętaj o tym, że pasywka Corkiego zadaje dodatkowy true damage, bazujący na jego A D, dlatego na Corkim flat A D runy są najlepsze, jedne z najlepszych. <clears throat> Co by tam jeszcze? Nie wiem, czy wiedziałeś, że na przykład jak grasz Dravenem, to jeżeli grasz normala i na przykład masz Dravena na linii i grasz Dravenem, to możesz złapać jego toporek. I zapamiętaj, że to nie jest Draven, tylko to jest Draven. <laughs> A to tyle o Dravenie, bo mało nim gram. Nie, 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 nie lubię tej postaci, mimo tego, że jest w chuj mocna. Ezreal, Ezreal, czyli nasz pedałek, posiada dwa najmniejsze bazowe H P w grze. Zaraz po Lux, ponieważ Lux ma trzysta czterdzieści pięć H P, a Ezreal ma trzysta pięćdziesiąt chyba startowego, dlatego to jest jedna z najsła-, najbardziej papierowych postaci. Wszystkie skille Ezreala to są tak naprawdę skillshoty, tak? Czyli smartcasty. Nie ma chuja, żeby smartcastów grać na Ezrealu, bo po prostu jesteś gównem. Ale mimo tego, że Ezreal ma mało H P i ma wszystkie skillshoty, tak naprawdę jest bardzo bezpieczny pick, ponieważ nie posiada counterów na linii i działa z większością supportów, tak? Jest to też wyjątkowo bezpiecznym R M dzięki ogromnemu zasięgowi z Q. No i może odskoczyć w każdym momencie z E, prawda? To jest taki darmowy flash co parę sekund tak naprawdę. No a jedną ze słabości Ezreala jest jego brak steroidów. To jest właśnie powód, dla którego w late game może on odstawać od innych A D carry, jak na przykład Vayne. Czyli jeżeli tak naprawdę nie nafidujesz się Ezrealem i nie będziesz miał pięć zero na linii, a taka Vayne zero pięć, to spodziewaj się tego, że po prostu nie będziesz mógł wykarować gry tak samo O P jak to zrobi Vayne, bo ona wpierdoli se ulta, walnie Q i zdejmie twojego A P carry na cztery hity, a ty rzucisz Q co sekundę czy co dwie i tak naprawdę zabierzesz może z dwieście trzysta H P. Dlatego Ezreal jest bezpiecznym pickiem, jeżeli się umie nim grać.
Hmm, coś o Gravesie. Hmm, Graves to ogólnie strasznie mocna postać za długie tradowanie się, tak? No i bardzo dobrze działa w kompozycjach nastawionych na szybkie burstowanie, czyli taka Leona, Alistar czy Taric, tak? To świetnie działa z Gravesem, jak najbardziej. Hmm. Smoke Screen na A D carry, czyli w przypadku W Gravesa. To jest dobre, bardzo dobry skill. Dużo osób ma go w dupie, zwłaszcza na tych mniejszych poziomach, ale dajmy na przykład, kiedy zaczyna się teamfight i rzucisz tego smoke screena w środek tego teamfighta, to osoby spoza, czyli w tym przypadku ty Gravesem, jesteś bezpieczny, bo on cię nie widzi, tak? A jeszcze lepsze to jest, kiedy masz na przykład takiego Jarvana w teamie i on złapie cztery pięć osób, a ty już rzucisz sobie tam W. Tak naprawdę to już jest G G W P, no chyba że poflashują z tego, co jest bardzo prawdopodobne. Hmm, pamiętaj, że Graves nie może dashować przez większość grubych murków, tak jak na przykład sprite'ów na Reda, ale może on natomiast wykorzystać E do przeskoczenia przez ciężkie, cienkie przeszkody, tak jak masz na Drake'u albo na bocie ten, tą ściankę koło busza. Hmm. Kog'Maw, może coś o Kog'Mawie. Kog'Maw to ten kurwa szczur. Nie szczur, tylko robak. To jest, no on to jest znany z late game'u, tak? On w early jest dosyć słaby, ale w late jest w chuj mocny. No bo ma tak naprawdę strasznie duży D P S i zasięg. I każda kolejna ultimka od Kog'Mawa kosztuje czterdzieści dodatkowej many, więc no to nie jest zbyt wiele. Mm, pamiętaj, że jak grasz Kog'Mawem, to musisz się upewnić, czy masz w tym momencie W, ponieważ to jest główny skill Kog'Mawa. A Q daje nam pasywny attack speed. Wielu ludzi o tym nie wie, że level, level upowanie Q zwiększa nam ten bonus. Hmm. Co tam jeszcze? Nie mam pojęcia o nim, to musielibyście nim pograć, bo też nie gram nim. Hmm, hmm, hmm. M F K, no to M F K to tam pasywka od Miss Fortuny znika przy jakiejkolwiek wymianie ognia. Pamiętaj o tym, grając przeciwko niej, bo to jest dobre, jeżeli ktoś cię goni, tak, ona cię goni przez jakiś dłuższy czas, to warto się cofnąć, walnąć jej hita i ona ma wtedy dużo mniejszy movement speed. Ale M F K posiada bardzo dobry poke i trade na linii, ale jej słabością jest brak mobilności w walce, średni zasięg. Więc jak grasz przeciwko M F C, to wykorzystaj to, że jest słabo mobilnie i ma średni zasięg, czyli taka Caitlyn tak naprawdę ją powinna zjeść. Hmm, M F K skaluje się bardzo dobrze z A D, co czyni Bloodthirstera, po polsku krwawy miecz, co jest po prostu dla mnie szkłem w uchu. Last Whispera, no i Infinity, tak? To jest najlepszy build na M F K według mnie.
Hmm, coś o Vayne. No to Vayne to nakłada te stack Silver Bolty. Więc robisz tak, auto atak, tumble, czyli Q, auto atak kodem, aby uzyskać dobry damage, tak? Podczas tradowania. Pamiętaj jednak o tym, że combo to strasznie zabiera mana. Czyli no, nie możesz tego robić cały czas. No to Vayne to więc nie trzeba mówić, każdy wie, bo to jest strasznie popularny, A D carry strasznie mocny i według mnie jeden z najmocniejszych, jeżeli się potrafi grać. Przynajmniej na low, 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 low dywizjach. Twitch, Twitch, Twitch może uzyskać większy zasięg niż turety podczas jego ultimate'a. Nie jest to jednak ogólnie zalecane, nikt tego nie robi, tak, że używa jego ulta na turety. Nie wiem, czy wiedzieliście, że możecie stanąć w bezpiecznej pozycji i nakurwiać tego w tureta, ale tak się nie robi. Nie wiem, nie robi się tak po prostu. Hmm, Twitch, Twitch, Twitch jest bardzo dobry w early game. Do zdobywania killi z jego pasywką, pasywą E oraz Ignite'em możemy snowballować naszą linię lepiej niż kiedykolwiek wcześniej. Trzeba być jednocześnie ostrożnym, ponieważ brak cleanse lub bariery może zaboleć nas, bo Twitch, Twitch, Twitch wiadomo, że nie zniknie od razu, musi odczekać te parę sekund, dlatego takie cleanse jak mamy Leonę na linii, bardzo wskazane. Hmm, upewniaj się zawsze, że użyjesz expuncha, zanim przeciwnik wyjdzie z zasięgu. To jest bardzo dobre i naucz się, nie wiem, pierdolnij sobie długopisem albo cyrklem <laughs> na, na monitorze, gdzie jest zasięg E, ponieważ to jest bardzo, bardzo ważne. Hmm, no i to by było chyba tyle. A, no i tam jeszcze tak ogólnie to, kiedy nie idzie ci zbyt dobrze na linii, no to nie wahaj się użyć, tak, Twitchem ulti na miniony, czy na harasowanie, ponieważ to pomaga. To nie jest tak, że to, nie wiem, nie bójcie się ogólnie używać ultów, to jest tylko skill, jak każdy inny, tylko że ma dłuższy cooldown i nie warto z nimi czekać po prostu, bo się marnują, a bardzo często się mogą przydać. Hmm, coś o Quinn. Quinn mało osób gra, ale coś tam mogę powiedzieć, to Quinn to jedyny A D carry, który posiada dwie formy. No Jayce się nie liczy, tak? Jayce to nie jest A D carry. Hmm, możesz używać pasywy Q, Quinn dwa razy pod rząd. Autoatakować pasywkę, użyj E zaraz po autoataku. To jest podstawa na Quinn, tak samo jak się bije, czyli autoatak, kuj pasywkę, czyli te gówno żółte, które jest nakładane. Użyj E zaraz po autoataku. Gwarantowany wygrany trade, to jest prawda. To jest oczywiście prawda. Blind Quinn. Hmm, Blind Quinn na Q oraz bardzo szybka prędkość podczas ulti pozwala Quinn split pushować. No oraz walczyć jeden na jeden z top lanerami tak naprawdę, tak? Przeciwko na przykład dajmy sobie no to nawet niech będzie taki Darius, jeżeli go zblindujemy.
No to na walorze powinniśmy wygrać, jeżeli oczywiście nie jesteśmy jakimś gównem. Hmm. Coś może o Tristanie. Jeżeli grasz przeciwko Tristanie, to pamiętaj, żeby nie stać koło minionków, które akurat last hituje, ponieważ one co chwilę eksplodują z jej pasywki Z. Tristana bardzo dobrze traduje się z autoatak i E, to jest O P, full. Hmm. Tak naprawdę jedyny trade, który się opłaca na Tristana, jeżeli nią grasz, to jest autoatak E i od razu się wycofujesz, a zaraz potem odsuwasz się od odpowiedzi, tak? Czyli autoatakujemy, rzucamy E i uciekamy. To jest najlepszy sposób. Hmm, last hitowanie pod wieżą do Tristany jest bardzo ciężkie, bo jej pasywka tak naprawdę uniemożliwia nam za każdym razem uderzenie w miniona, uderzenie przez tureta, uderzenie przez nas. To jest praktycznie nierealne na Tristanie, dlatego zawsze się staramy puszować. Pamiętaj, że jeżeli użyjesz W Tristany, to nie jest tak, że lecisz i nic nie możesz zrobić. W tym momencie możesz zrobić praktycznie wszystkie umiejętności Tristany. Nawet możesz się wrócić do bazy i ten recall się zatrzyma gdzieś w powietrzu. Hmm. Cóż bym jeszcze mógł mówić? Mogę ci powiedzieć, że to by było chyba na tyle z takiego skrótu. I pamiętaj, że warto jest eksperymentować ze swoimi A D carry, tak? Bądź jednak pewny buildu i tego, w jaki sposób ma on działać, czyli <laughs> nic na pałę, tak jak mówiłem we wcześniejszych filmach, jeżeli nie oglądałeś, wypierdalaj oglądać, bo to jest bardzo ważne. Zawsze dobieraj przedmioty do przebiegu gry, to też już mówiłem, poznaj wszystkie matchupy i słabe formy, czyli jeżeli grasz przeciwko jakiemuś A D carry, powinieneś umieć także nim grać i wiedzieć, na co jest zdolny, wiedzieć, jak się traduje, wiedzieć, co robi i wiedzieć o nim tak naprawdę wszystko. Pamiętaj, żeby krytykować samego siebie. Nigdy nie obwiniaj swojego supporta, nawet jeżeli jest gorszy. Bo to na przykład zgankował, zostaje zgankowany, a nie było wardów. Albo że zginąłeś w teamfightie, bo on ci nie ochronił. Bo zawsze jest coś, co mogłeś zrobić lepiej i mogłeś nie dopuścić do tego, dlatego on jest od tego, żeby ci pomóc, a nie żeby zrobić to za ciebie. Zapamiętaj sobie to. Zawsze podążaj za teammate'ami. Mm. Zawsze podążaj za teammate'ami, a to jest bardzo częste właśnie, że A D carry ma ręcz i się wychyla pierwszy, co jest głupotą, bo po chwili pada i potem zazwyczaj na czacie wypisuje, że nikt go nie broni, że to jest kurestwo, że nikt go nie chroni, że, że wszyscy są nubami i że on wychodzi z tej gry, bo to nie ma sensu i on ma piętnaście zero, a wy wszyscy macie pięć trzy, jesteście dużo gorsi od niego, bo powinniście go chronić. Tak naprawdę sam nie umie grać i nie wie, co ma ze sobą zrobić.
Tacy ludzie są po prostu pierdolnięci. Jeżeli tak robisz, to pamiętaj, że nie ty masz inicjować teamfight, tylko ty masz się trzymać w takiej odległości, że macie nikt, nic nie ma prawa cię dotknąć, tak? Czyli twój range przeciwko komuś jest najważniejszy. Masz stać w takiej odległości, żebyś miał jak największą pole manewru, jak największe pole ucieczki. To było na tyle. Dziś trochę dużo, dużo dłuższy odcinek niż poprzednie, ale to chyba dobrze. Nie mam jeszcze pomysłu, co wrzucać na tło, kiedy słuchacie moich filmików. Nie mam pomysłu, jeżeli ktoś ma pomysł, bardzo chętnie. Niech napisze w komentarzu. Więc tak, prosiłbym o udostępnianie filmików, o komentowanie filmików, o live-fabkowanie albo nie fabkowanie. No i to by było chyba na tyle. A, jeszcze chciałem dodać, że w najbliższej przyszłości, czyli jakoś na dniach, mam zamiar ogłosić to, że zakładam team na Nordiku, ale to wszystko w swoim czasie. Oglądajcie kanał, subskrybujcie kanał, to się dowiecie, będziecie mieli okazję może dostać się do teamu. Będzie zakładane na nowo, będę potrzebował czterech osób, ale to nieważne, to w następnym. Dobra, to by było na tyle. Mam nadzieję, że się przydałem, mam nadzieję, że pomogłem. Dzięki, trzymajcie się, na razie.